Przepraszam, czy to jakiś handel obwoźny?
Czekaj.
Odnośny, obwoźny?
Nie, nie, tu w magazynie pracuję.
<laughs> W magazynie?
Tak.
Magazynier?
<laughs> Oczywiście. 15 zł na godzinę.
<laughs> Brakuje tego, kasku, no, zasady bezpieczeństwa i tak dalej, nie?
Aha, BHP? No butów z blachą też nie mam, no. <laughs>
<laughs> A co jest do sprzedania?
No,
I za ile?
to są najpiękniejsze koszulki świata, ponieważ hasło przewodnie to w tym roku Summer is a state of mind, tak?
Fine.
Czyli lato to jest stan umysłu, więc jak ktoś tak naprawdę ma lato w sercu, to cały rok może się cieszyć z słoneczkiem w głowie, bym powiedział.
Tak jest. Hasło jest piękne.
Przyszła właśnie kolejna grupa dziewczyny. Jak się czujecie? Gotowe na sesję? Oko tam, oko podmalowane, tak? Włosy zrobione. Dobra, super. Słuchajcie, za chwileczkę dostaniecie koszulki, a potem domkami zrobimy sobie sesję foto.
Jaki kolor byś chciała koszulki?
Miętowy.
Miętowy? No akurat jest.
Miętowy. A mamy. <laughs> 9,11, poproszę. Proszę.
O, Ania ma super zdjęcia. 3, 2, 1.
A co ty mnie tutaj ujmujesz?
A ty jakiś etat dodatkowy, tak?
Jak coś... <laughs> A nie, nie, gram.
<laughs> Ja tak myślałem, <laughs> że będzie pudło.
Ale zazwyczaj trafiam.
<laughs> Tak. Dziewczyny, a co wy szukacie? Po co przyszłyście tutaj?
Zdjęcia.
Po zdjęcia? Czy na zdjęcia?
Na zdjęcia.
Na zdjęcia? I po koszulkę.
Tak.
A, to w tej kolejności. Dobra, to zapraszamy. Jak dobrze pamiętam, ostatnio było mówione, że zawsze trafiasz, tak?
Nie, nie, to jest to samo ujęcie, Marcin.
<laughs> Dobra, dobra.
Tylko z innego kąta robisz, proszę.
Ząbki! Uśmiech! Uśmiech! Zęby, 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 zęby!